Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, Filip.
To wiesz?
Tobiasz?
Tak.
Ale ładnie. Widzę, że wszedłeś tutaj od razu w róże. Nie?
Nie, nie, nie.
Nie?
Taka koszulka, taki pasek, zielone spodnie z, no, takim czymś i takie buty.
To jest ćwiek chyba.
No.
Tobiasz Sobkiewicz ma osiem lat, lubi sport, muzykę, kino, modę i konkrety.
Gotowa stylizacja?
I jeszcze buty.
Wiesz, co mi się podoba? Że jesteś szybki i konkretny. Naprawdę, te stylistki w T V N-ie, to one zanim coś na ciebie założą, to stary dwie godziny mija. Jesteś głodny, zmęczony i masz wszystkiego dosyć. A z tobą trzy minuty i gotowe. Dobra, to się idę przebrać.
O czerstwym żarcie prowadzącego proszę zapomnieć. O tym, że w wieku trzech lat wybrał się do kumpla w garniturze, zapomnieć już się nie da.
Faktycznie była sytuacja, że wybierał się do kolegi w garniturze. Był okres, że bardzo lubił ubierać się elegancko, koszulę zapinał pod samą brodę. No i, i rzeczywiście trudno go było zniechęcić. Jest bardzo, no trzylatka.
Ile miał wtedy lat?
Dzisiaj Tobiasz jest już dojrzałym stylistą, co nie znaczy, że nie ma w sobie fantazji. Wystawiam go na próbę.
Zrobimy tak. Jak przegrasz, to stylizujesz sześćdziesięciolatkę. Czekaj! Do kościoła. Start! <laughs> Brawo! Mam stylizację. Za to, że przegrałem, proszę bardzo. Pasi?
<laughs> Tak. Pasi, super.
Jedno jest pewne, jeszcze pięć minut i zamiast pokazu byłaby interwencja ochrony. Powoli musimy kończyć, a szkoda.
Ty, i myślisz, że ty przejdziesz i co? Ty, Kevin sam w Nowym Jorku. Ty mnie tu nie wkręcaj, co? Przepraszam państwa bardzo. Przepraszam.